Widzimy tu właśnie wśród policjantów dwóch negocjatorów policyjnych w tych niebieskich kamizelkach, którzy zmierzają ku nam. Tak, tak.
Panie Piotrku, można na słowo?
Prosimy, zapraszamy tutaj, bo tam jest niebezpiecznie, tu jest bezpieczne miejsce, także zapraszamy do nas.
Bezpiecznie, sympatycznie.
Jest to odgrodzona część, gdzie możemy tutaj wszyscy
Spokojnie tutaj rozmawiać.
Nikt nie gryzie.
bezpiecznie porozmawiać.
Panie Przewodniczący, ja tu na dzień dzisiejszy kończę swoje działania.
Niby.
Tak jest.
Zjeżdżam do komendy, żeby sporządzić tam swoje dokumentacje, które są ode mnie wymagane.
Naturalnie.
Zostaję tu na miejscu
Pan niezmienny, tak?
zastępca naczelnika prewencji, tak, i on w moim imieniu tutaj będzie nadzorował pełnienie służby przez wszystkich policjantów i udzielał wam niezbędnej pomocy w tym, żeby było bezpiecznie.
Dokładnie.
Mamy tutaj dwóch policjantów z zespołu antykonfliktowego. Policjanci zapoznali się z tą sytuacją. No, nie stwierdzamy, żeby tu na tą chwilę była jakaś konieczność zażegnywania konfliktów. Jest w miarę spokojnie, także oni też swoją dokumentację sobie z tego sporządzą. Ja w dalszym ciągu tylko ze swojej strony będę powtarzał do znudzenia. Apeluję o to, żeby było tutaj bezpiecznie, żeby stosować się do przepisów ustawy o zgromadzeniach oraz nie łamać żadnych przepisów karnych i wtedy będzie tutaj, myślę, wszystko bezpiecznie.
Panie dowódco, dziękujemy za poświęcony czas, za dopełnienie swoich obowiązków i naszych interesów bezpieczeństwa, także zapraszamy.
Dziękuję, panie przewodniczący. Także jestem tu jutro z powrotem. Będziemy dalej zabezpieczać.
Pracować.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Znaczy
I witamy pana
Łukasz Piątek.
ale jeżeli to są panowie od konfliktów, to mamy jeden konflikt.
Kiliański Piotr.
Tak?
No konflikt, że nadal te światła pracują.
No to takiego konfliktu, panowie zażegnują konflikty, które są tu i teraz między dwoma stronami stojącymi naprzeciw siebie i tak dalej, tak?
No jest strona, ale nie ma strony trzeciej, która powinna tutaj zażegnać
To może niech pójdą z nami do LKS-u i...
Nie,
konflikt, bo przejeżdżają pociągi nadal przez zgromadzenie.
ten temat panie Grzegorzu, dobrze pamiętam chyba, tak? Ja już wyjaśniłem, tak, że z naszej strony wszelkie zgłoszenia poszły. Decyzja jest poza naszymi mocami prawnymi w tym zakresie. Myśmy dopełnili wszelkich formalności po to, żeby tutaj było bezpiecznie, żeby ktoś rozważył, jakie kroki przedsięwziąć, żeby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim. I nasza rola skupia się teraz na dokumentowaniu tego, co tutaj się dzieje i zachowania uczestników zgromadzenia, czy jest w porządku, takie jak do tej pory, i tak samo no, zachowania się linii kolejowej, która tutaj realizuje ruch pociągów, zgodnie tam ze swoimi przepisami.
Czyli rozumiem jeszcze raz, żeby...
Tak jak mówiłem, jakie będą kiedyś decyzje co do tego, czy oni mogli jeździć, czy oni nie mogli jeździć, To już myślę, że ani ode mnie, ani od Państwa nie będzie zależeć, prawda?
Jeszcze raz, żeby wybrzmiało, czyli pan poinformował koleje o tym, że tu jest zgromadzenie.
Tak jest.
I że tu przebywają osoby.
LHS był informowany nie tylko przeze mnie, bo był informowany przez organ gminy, który też tutaj uczestniczy w tych wszystkich rozmowach.
Znaczy, organ gminy mówił, że nie informowali LHS-u, tylko zamieścili na biuletynie informacje.
To zgodnie z przepisami to jest jakaś tam informacja o tym, że zgromadzenie.
Tak.
Organ gminy dopełni formalności związanych ze zgłoszeniem zgromadzenia, tak? Tak jak mówię, wszelkie kwestie płynące z waszej strony zostały już zgłoszone, przekazane, zresztą przedstawiciel LHS-u też tu jest cały czas na miejscu. No i on widzi, jaka jest sytuacja, a ja znowu powtarzam do znudzenia, że nie mogę spowodować tego, że te pociągi tutaj nie będą jeździć. Dbam tylko o to, żeby było bezpiecznie, apeluję do was o to, żeby się wam nic nie stało i tyle.
No ale jeżeli konstytucja nam pozwala tu manifestować, to cały czas mamy jeden wątek.
Dowództwo zabezpieczenia protestu w Durdach, zgłoś do 87111.
Ja panu, Konstytucja pozwala panu tutaj, no niech pan dokończy.
Dlaczego my dlaczego my cały czas jest łamane prawo?
Czekaj, 871 11.
Prawo przez LHS, który nadal nie wstrzymał ruchu pociągów, które
Przyjąłem, czekam.
Jeszcze raz.
powinny być zatrzymane.
To jest prawo, które nam gwarantuje
Tak.
Tak, ale z drugiej strony ustawa o zgromadzeniach mówi, że nie możecie łamać przepisów karnych.
manifestację również tutaj, tak.
Zgadza się? Zgadza się. Myślę. Jesteśmy co do tego zgodni. Więc w momencie, gdy sygnalizacja świetlna, dźwiękowa zostaje uruchomiona, wy jako uczestnicy legalnego, podkreślam, zgromadzenia, mimo wszystko jesteście obowiązani do przestrzegania przepisów karnych, które są z tym związane.
Ale z tego co wiemy doskonale, że jest wiele manifestacji było w różnych miejscach z udziałem świateł świetlnych i na czas manifestacji ta sygnalizacja jest wyłączana z obiegu. I dlaczego cały czas mam jedno pytanie? Dlaczego cały czas ta sygnalizacja nie jest wyłączona?
To nie jest pytanie do mnie. Ja panu powtarzam, że jest wiedza.
Więc pytanie jest do LHS-u?
Tak. To jest ich linia kolejowa. Ja
To jest nasza linia kolejowa, to jest państwowa.
jako policjant nie mogę spowodować, że LHS nie będzie realizował tutaj przejazdów kolejowych.
Czyli trzeba wykręcić żarówki.
To jest dziwne wszystko.
Dzień dobry. Panie Piotrze, bardzo bym prosiła, aby udzielił mi pan głosu.
Jestem...
Pani Kasiu, prosimy, bo tu akurat jest przekazanie zmiany.
Ale właśnie tego pana właśnie bardzo ważna sprawa jest.
No to może tutaj poza zgromadzeniem, jak coś, to wytłumaczy pani.
Tylko chciałabym, żeby ludzie to nagrywali też.
To na spokojnie.
Mamy jasność? Tak naprawdę, no
No, dla nas to, panie dowódco, nie jest jasna sytuacja, bo uważamy
Znaczy,
ja nie mówię, macie prawo mieć wątpliwości,
jako tutaj przewodniczący zgromadzenia, że ten ruch kolejowy nie powinien się tutaj w ogóle odbywać w czasie trwania manifestacji.
dlatego to dokumentujecie i być może zostanie to wykorzystane w toku następujących po tej sytuacji postępowań.
tym bardziej, że jest zatrzymany ruch na całym odcinku razem z wyłączeniem torów i to było w zgłoszeniu oficjalnym, które jest zatwierdzone przez właściwy organ państwowy.
Burmistrz jako organ gminy nie zakazał. Nie wydał decyzji o zakazie zgromadzenia, więc zgromadzenie jest legalne.
Znaczy, ale on zatwierdził wszystkie warunki w zgłoszeniu.
2 lata temu jakby
Nie,
I te warunki są zatwierdzone, bo by musiał...
burmistrz nie zakazał, burmistrz jako organ gminy nie zakazał organizacji zgromadzenia, ale nie zwolnił państwa z przestrzegania przepisów karnych na pewno.
I my te przepisy przestrzegamy, tylko jest są niedociągnięte pewne kwestie właśnie z udziałem tutaj linii kolejowej, która...
Co do tego jest pełna zgodność. Co do tego jest pełna zgodność. Jest to dokumentowane zarówno przez was, jak i przez organ, jakim jest policja, i będzie wykorzystywane na poczet ewentualnie toczących się później postępowań w tej sprawie co do nieprawidłowości, które tutaj ktokolwiek zauważy, zgłosi do odpowiednich służb, organów. Będziemy o tym mówić, będziemy udostępniać materiały. No i tak jak mówię, myślę, że dzisiaj z mojej strony to wszystko.
Tak?
Słucham panią jeszcze.
Dzień dobry, panie dowódco.
Dzień dobry.
Ja do pana mam takie pytanie.
Tak.
Tam jest taka droga, tutaj co policja tam stoi i pilnuje, prawda? Z interwencji z Rzeszowa, tam jest droga 6 ton, ograniczenie
Znaczy ona to jest, bo...
Mhm.
do 6 ton.
Tak jest, zgadza się.
Droga ta do terminalu LHS-u prowadzi najpierw asfaltowa, następnie jest...
Mhm. Tak. Do czego pani zmierza, bo ja wiem wszystko. Jechałem tutaj przed chwilą tamtędy.
Ale dobrze, proszę mi skończyć, ale da mi pan skończyć, tak?
My to na głośno.
Tak.
Ta droga prowadzi do LHS-u, najpierw jest droga asfaltowa. Proszę, dobra, teraz to nie. Asfaltowa, następnie jest droga zwykła żwirowa. My jechaliśmy sobie tamtą drogą, stanęliśmy, bo taki pan szedł, zaczepił nas spytać się co i jak jest. Staliśmy, jedliśmy pączka i w ogóle. Mam nagrane, jak w tym momencie na tej polnej drodze, przez którą jeden z pana policjantów mówił mi, pan taki starszy, siwy policjant, mówi, że tam ciężarówki nie mogą jeździć, tak, ponieważ jest tam 6 ton ograniczenie, jest mostek, który służy tylko do pojazdów rolniczych, także na pewno tam ciężarówki nie pojadą.
Zastępca pana.
My stoimy z tym panem miejscowym, z którym rozmawiamy, opowiadam nam wszystko, co się tutaj działo. I w tym momencie patrzymy za nami, najpierw jedzie pan z LHS-u, ten pan, który tak do mnie ostro pyskuje i wypowiada się na temat moich komentarzy. Za tym panem jedzie samochód ciężarowy. Mamy to wszystko, proszę pana, nagrane. Samochód ciężarowy po bocznej drodze. Samochód ten ciężarowy jest oplombowany.
Czyli no, jest to samochód bodajże jeżeli oplombowany, czyli przeszedł jakąś kontrolę celno-skarbową. Samochód ten wjechał tutaj w tą drogą pod 6 ton, bo wiemy, bo policjanci nam tam mówili, że była tam interwencja, bo wjechał pod 6 ton, został tam przeprowadzony. Proszę mi powiedzieć, jak to się dzieje, że wy pilnujecie tutaj nas, a tam samochody ciężarowe jeżdżą drogami polnymi na mostku, który podobno jest przeznaczony, taka była informacja od was, od policji tutaj, że to jest przeznaczone tylko dla pojazdów rolniczych i dla miejscowego ruchu. Znak ma tutaj 6 ton. Jeżeli pan chce się przejechać, proszę zobaczyć, są ewidentnie ślady, możemy sprawdzić opony, też bym bardzo pana o to prosiła, jeżeli nie wierzycie, że to jest ten samochód. Sprawdzamy, są ślady, bo zajeżdżał po poboczach, zajeżdżał po zakrętach, tam wyłamany, tak, na zakrętach, także można to łatwo sprawdzić.
Wyłamany asfalt na zakrętach.
Proszę mi powiedzieć, dlaczego wy tego nie robicie i pozwalacie tym samochodom tam przejeżdżać, a pilnujecie, mówicie, że my tutaj robimy jakąś rozróbę, jak grzecznie się stoi.
Ale kto tak mówi?
No takie komentarze słyszymy o nas, że trzeba nas pilnować prewencję.
Ale od kogo? Ode mnie? Ode mnie?
Ogólnie mówię, proszę pana, nie mówię, ja mówię teraz do pana jako osoby służby, a wy tutaj powiedziałam, jako wy, czyli ogólnie mówię.
Nie, przed chwilą. Ale nie, wy. Czyli ja? Ja?
Pytam się tak, nie wy, proszę pana, nie powiedziałam do pana ty, tylko wy.
Ale ja, wy. No to ja mówię.
Tak, jako policja.
Tak.
Dobrze.
Czy któryś z policjantów tutaj mówił?
Ja się teraz pana pytam, zapytanie mam takie, dlaczego samochód pod zakaz...
Pani nie jest od rozpytywania mnie, tylko ja pani mogę udzielić informacji.
Nie, proszę pana, według prawa to ja jestem obywatelem płacącym.
Proszę nie podnosić głosu.
Nie, tylko mówię, bo jest, samochody jadą, żeby wszyscy mnie słyszeli.
Dobrze, mogę się wypowiedzieć czy nie?
Pan jest, mogę, nie skończę, proszę pana, według tego co wiem, my płacimy podatki, a wy z tych podatków jesteście też utrzymywani. Także nie wiem, kto tu dla kogo ma pracować. Policja jest po to, aby chronić obywatela i zabezpieczać takie sytuacje, jak tam się dzieje. Zgłosiłam sprawę do Urzędu Celnego, mają sprawdzić, co tam się dzieje, dlaczego to jest taki, bo ja mówię, to musi być przemyt, bo w jakim celu te samochody tam jeżdżą?
Bardzo dobrze.
Przez las?
Bardzo dobrze.
Przez las, pod drogą pod 6 ton i policja nie karze go mandatem i go puszcza? Nie widzi, przepuściła jak nic, ten pan z RHS-u powiedział, że kolejne samochody tam już są szykowane, bo się śmieje mi w twarz.
No nie wiemy, no.
Śmieje mi się w twarz. Teraz chciałabym usłyszeć od pana, dlaczego nikt tym samochodem się tam nie zajął odpowiednio.
Mogę udzielić swojej wypowiedzi na ten temat?
Tak, słucham. Tak, tak.
Przed chwilą przeprowadziliśmy interwencję w miejscu, na które pani nas wezwała.
Nie ja wezwałam, przepraszam. Ma pan błędne informacje.
Pan Grzegorz przekazał mi, że dostał od pani telefon o tym.
Nie, tu są błędne informacje.
Dobra, no to pani wersja, moja wersja jest inna.
Dobrze, dobrze. A pan Grzegorz, tutaj panu Grzegorzowi mówiłam, tak.
Tak.
Ale tam policja przyjechała na wezwanie tego pana z RHS-u.
Dzwoniła pani, przekazałem tę informację panu
Tak. A z RHS-u tak.
Nie, no pan Grzegorz mi
dowódcy.
Tak.
przekazał, że pani do niego dzwoniła i ja wysłałem tam pana.
A to nie wiem. Tamten pan powiedział, że on dzwonił na policję.
No to ja nie wiem, co powiedział tam pan, ja mówię tylko, jaka była sytuacja.
Dobrze, okej.
Na pani wezwanie pojechaliśmy tam na interwencję, ponieważ pani tam podjęła kolejne działania jakieś.
Tak. Tak. Nie, nie zatrzymała, nie było zatrzymania obywatelskiego, proszę pana.
Nie wiem, nieważne. W związku z powyższym sprawdziliśmy, w jakim miejscu wjechał samochód ciężarowy w tą drogę.
Stałam na polnej drodze. Tak.
Miejsce, w którym wjechał, gdzie są ślady.
Nie ma znaku tonażowego i ten pojazd nie wjechał tutaj w tym miejscu, gdzie stoi patrol policji, tylko wjechał jakieś 200-300 metrów wcześniej. Podjęliśmy kroki, żeby w tamtym miejscu też i bezpośrednio w rejonie tego mostka, gdzie niewątpliwie takie samochody nie mają prawa jeździć, podjęliśmy kroki, aby odpowiednie władze ustawiły kolejne znaki tonażowe, które wyeliminują tego typu możliwość, żeby te samochody tam się poruszały.
Tak? A, rozumiemy.
I to wszystko.
To wie pan co, wokoło to jest wiele takich ulic.
Kierujący jest wylegitymowany, pojazd jest ustalony. Jeżeli uznamy, że doszło do jakiegoś złamania przepisów karnych, zostaną wszczęte w tej sprawie czynności w sprawie o wykroczenie i osoby odpowiedzialne będą pociągnięte do odpowiedzialności karnej.
Rozumiem. Dobrze, bo tam tych samochodów, wie pan co, bardzo wiele jeździ tą drogą. One są przeprowadzane przez pracowników PLK. To przynajmniej widzimy, że tak.
Ja tylko chcę zaznaczyć, że nie możemy być wszędzie, nie będziemy pilnować każdej drogi, nie możemy, bo nie nasza rola jest taka, żeby pilnować każdą drogę.
No ale... A przepraszam, a kto pilnuje?
Jeżeli pani zgłasza, ktokolwiek inny zgłasza, my podejmujemy interwencję i wyciągamy konsekwencje, tak?
Rozumiem. Tak.
Natomiast nasze siły w głównej mierze są tutaj w tym miejscu zgrupowane, żeby zapewnić wam bezpieczeństwo.
Wiem, bo my... A no tak, bo tam trzeba bezpieczeństwo.
Także jeżeli pani będzie widzieć, że dochodzi do łamania przepisów prawa, to proszę zgłaszać.
Trzeba zapewnić, ma pan rację. Widzicie wszyscy.
Ja tłumaczyłem panu przewodniczącemu, panu zastępcom, że należy zgłaszać tę interwencję na numer 112 lub bezpośrednio do dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu.
Rozumiem.
Ewentualnie, jeżeli tutaj policjant jest w pobliżu, można to zgłosić jemu i on też będzie przekazywał dalej, aby radiowóz udał się w takie miejsce i podejmował działania.
Tak? Rozumiem.
Na pewno nie będziemy tolerować łamania przez kierowców samochodów ciężarowych znaków tonażowych i jakichkolwiek przepisów ruchu drogowego.
Okej. Dziękuję. To w takim razie ja zadzwonię, pozwolę sobie do Wojewódzkiej Komendy w Rzeszowie zadzwonić, że pan mówi, tak jak mamy to nagrane, że no nie jesteście w stanie tego wszystkiego zrobić.
Dziękuję.
Także poprosimy, żeby przyjechało więcej policji, aby tutaj państwu wsparcia udzieliło. I inspekcja może transportu drogowego, bo skoro państwo nie dajecie sobie tutaj rady, jak sam pan to określił, to w takim razie, znaczy no pan powiedział, że nie macie na tyle osób, żeby tego pilnować.
Ma pani do tego pełne prawo. Nie powiedziałem takich słów.
Musicie pilnować nas tutaj w tej klatce.
Nie, nie powiedziałem tak.
No to przepraszam, to potem będziemy mogli wyciągnąć nagranie.
Powiedziałem, że nie jest naszą rolą pilnowanie każdej polnej drogi.
Ale skoro my zgłaszamy, że tam non-stop jeżdżą ciężarówki, łamią przepisy, tam trzeba po prostu często być, bo oni tam jeżdżą non-stop.
Wtedy tam jedziemy, interweniujemy. Tak też robimy.
A my, żebyśmy do państwa zrobili to na zgłoszeniu pisemnym, to byśmy dosłownie nie wyrobili na jazdę na komendę.
Możesz zrobić teraz tam?
Nie musicie pisemnie.
Także dziękuję serdecznie.
Łapać tory?
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Proszę zobaczyć. Kolejny raz jest nam przeszkadzane manifestowanie.
Może zrobimy oddzielne.
Dobra, dobra.